I teraz znajdujemy się właśnie przy owej przepompowni, gdzie zachowały się jeszcze oryginalne rury poniemieckie. Podejdź bliżej. Chciałbym zobrazować wielkość zbiornika, który jest za nami. Echo, które wydobywa się stamtąd. Musicie mi uwierzyć na słowo, nie dysponujemy teraz dobrym sprzętem do filmowania, nie mamy przy sobie teraz odpowiedniego sprzętu oświetleniowego. Kubatura tego pomieszczenia to jest kilkaset tysięcy metrów sześciennych wody. I ta woda jest pompowana w tamtą stronę. Rury, które tutaj są, które widzimy, to są oryginalne rury poniemieckie. Dzieła rozbiórki dokonali tutaj nasi złomiarze. Tutaj znajdowała się jedna rura doprowadzająca wodę do stawu i zawsze byliśmy karmieni wersją, że ta przepompownia zasila ten staw, który znajduje się tutaj. Tylko pytanie, ile ta przepompownia musiałaby wody wpompować w ten staw, żeby go napełnić wodą. Drugie źródło zasilania stawu znajduje się z drugiej strony, jest to naturalny strumień i wybijające źródło. One zasila ten staw. W momencie, kiedy przepompownia już nie funkcjonuje od momentu zamknięcia zakładów, staw zawsze jest napełniony wodą. Czyli to jest bzdurą, że ta przepompownia zasilała ten staw, który znajduje się tutaj za nami.